Tutaj ja, Patryk Lewandowski z M P S Team. Dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Stara Napad. Pokażę wam, y, jak, które postacie są najlepsze do grania w tą wersję. No więc zaczynajmy. Oczywiście będzie więcej odcinków z tej serii, bo na pewno dzisiaj wszystkiego nie nagram. To idziemy.
Czyli zaraz.
Więc y, Rosa jest dobra na ten tryb, bo może wszystkich zdjąć. Zaprezentuję.
Teraz to będzie. A jest przerwa?
No i... O, ba biedny Barley. No ale wiecie, trzech na jednego to banda łysego. Nie dało się z nimi wygrać. O, to już wiemy kogo sto procent. No nie. Jeśli ty sobie z nimi nie dasz rady, okej. Pokona pokonam sobie tylko ją. Cześć. To był, to był Mikołaj. O nie, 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 nie. A ja tam. Dobry skład mają. Rosa to chyba jest jak dla mnie y, najlepsza postać tutaj.
Właśnie, ale to przynajmniej mi się wiesz. Przyjmuję.
Rosa to chyba jest na ten tryb najlepsza postać. Ale wiecie. Czy oni będą się tu ciągle kampić? Ludzie. Bo ja mam już dwanaście procent. Dobra, to patrzcie na to. Lecimy z koksem. Co się mówi? No jak myślisz? No i widzicie, tak się wygrywa Rosą. No, tak się wygrywa Rosą. Niestety gwiezdnego żetona nie mamy. No ale czego? I tak jest dobrze. Dobra, no teraz pokażę wam. Może możemy wybrać Bula.
Zależ to nie, nie płaciłem.
Dobra. No więc zaczynamy kolejną rundkę.
Dałem inną.
Ogólnie to dzisiaj chyba to będzie druga, bo dzisiaj chyba będę nagrywał tylko trzy postacie. Ale okej. Mój brat przyszedł i chce, że bierz sobie. Ogólnie to jest... O nie, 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 nie. Ale tam. O matko. Ludzie, z takimi się nie da grać. No, ogólnie będziecie... Yy, za niedługo założę sobie Facebooka albo coś tego typu, to będziecie mo mogli mi wejść na niego i da, yy, może będę, może we, wejdę na waszego Instagrama albo coś tego typu. No i wtedy zobaczymy, to może wam wyślę coś. No i będzie, zrobię w końcu jakieś konkursy, oczywiście. Chwila, załatwię.
No to dobra. Chwi- za, za niedługo ich wykończymy. Dobra, pobiegnę tam, bo już się nie chcę czekać. Dobra, cyk, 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 cyk. Zabij go, brawo. Koło mnie jest mój kompan Mikołaj. O, o. Shelly, Shelly, idź sobie. No i oczywiście będziecie... Mamy ten sam kanał. Wejdźcie na... We, we, wejdźcie i zasubskrybujcie nasze inne kanały, bo będę zadowolony. No więc... Ból nie jest najlepszy na ten tryb. No ale... Jak jest, to się gra. Dobra, idzie, idziemy, idziemy na nich. I wykończymy ich ogólnie.
Mogę udostępnić, muszę.
Mek, mek, mek. O, może Mikołaj będzie za chwilę grał.
Ej, Patryk, chodź tutaj, bo tu nie ma miejsca.
Chwila nie mo... Za chwilę. O, ogólnie to dzisiaj jeszcze mogę nagrać Barleya na ten tryb. Nie wiem, za chwilę się zdecydujemy. Dobra, nie, przegrywamy, ej. Musi, musimy to nadrobić. O nie, no, tylko jeszcze mi jej brakowało. Ludzie, idźcie na nich. Dobra. Dobra, teraz musimy chronić. Za wszystko musimy chronić. Tak to się robi, widzicie? No więc... Dobra, teraz zagramy Barleya. Zobaczymy. Może, może się uda coś, coś tutaj zrobić. Chociaż nie wiem. Co wy na to, żebym kupił sobie tego skina za niedługo? Jeśli chcecie, napiszcie o tym. Dobra. To ja będę już grał. No i bez przedłużania wchodzimy. Ten. A mój kolega dzisiaj wydropnął sobie właśnie tego um, El Primo. Za co go troszkę nie, yy, nie polubiłem. No ale ludzie. Ej nie, jeśli ten El Primo nas tu tak obije, to nie wiem co zrobię. Ej no ludzie, czemu nikt nie widzi oprócz mnie tego El Primo? Dobra, za chwilę ich dowalimy. No nie, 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 błagam, błagam, nie, nie, nie. Głupie, nie, jeśli skoczy do naszej bazy... Jeśli skoczy, nie, nie, nie ma sprawa. Ok. No, no i czego jeszcze?
No, ludzie. Ta runda chyba będzie bardzo szybka. Ale oczywiście nie, że będę robił długie odcinki, bo to by było niefajnie. No więc... Ej, dobra, obiłem im. Ale zawsze, oczywiście musi się znaleźć taki głupi Colt. Tu, o nie, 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 nie. To będzie chyba pierwsza runda, którą przegram dzisiaj. Wiedziałem. No mój Boże. Okej. No to kończę pierwszy odcinek i życzę miłego ranka, wieczora lub popołudnia. To zależy, kiedy oglądacie ten odcineczek. To do widzenia.